Siema serdelki, witam wszystkich nowo przybyłych. Dzisiaj tak trochę spontanicznie postanowiłam, że coś fajnego dla Was nagram i wymyśliłam, że zrobię makaron domowy. Będzie taki z takiej malutkiej porcji. Wiadomo, że jak będzie Was więcej, można sobie tą porcję pomnożyć. No, makaron domowy to takie w zasadzie trochę wyzwanie. Kiedyś nasze babcie i nasze mamy gniotły makaron do rosołu co niedzielę. Teraz możemy iść co sobotę do marketu i sobie ten makaron kupić. No ale dzisiaj mnie tak naszło, że stwierdziłam, że w związku z tym, że wczoraj ugotowałam pyszny rosołek, o, tam stoi, no to stwierdziłam, że dzisiaj do niego zrobię troszkę makaronu takiego domowego, a że Ignaś jest chory, no to tym bardziej jest to super pomysł. Kiedyś może wstawię Wam też przepis na rosół, bo ja rosół gotuję zawsze, absolutnie zawsze na kurzych łapkach, ponieważ mają one bardzo dużo kolagenu w sobie, więc on jest w ogóle zdrowy dla wszystkich, ale dla osób, które mają problemy właśnie z jelitami, te kurze łapki są czasami nawet można je później sobie po ugotowaniu obchrupać. Wiem, wiem, wiem. Znajdą się tacy, którzy napiszą, że ohyda, blefuj, ale zaufajcie mi, to jest mega zdrowe. Do tego rosołu, w którym bazą są właśnie te kurze łapki, zazwyczaj dodaję też oczywiście inne mięso. Na przykład jakąś małą perliczkę, albo w ogóle kurczaka jeszcze w całości, albo troszeczkę wołowiny. Więc to, ale chciałam powiedzieć, że jeżeli nie mam kurzych łapek, nie gotuję rosołu. I co zauważyłam, jakby to jest potwierdzeniem na moje wcześniejsze słowa, że mają one w sobie bardzo dużo kolagenu, jest to, że rosół bez nich, włożycie go do lodówki wieczorem, rano wyciągacie, jest płynny, schłodzony, ale płynny. A wystarczy, że do takiego rosołu dodacie, no nie wiem, 200 gramów, najlepiej pół kilograma albo i nawet więcej kurzych łapek. Następnego dnia po wyciągnięciu garnka z lodówki jest galareta. Taka, że no, zimne nóżki, rozumiecie. To jest najlepszy dowód na to, że mają w sobie naprawdę bardzo dużo tej mazi, która oblepia nasze jelita, nasze chore jelita, czy nawet zdrowe. I no, pomaga im w funkcjonowaniu. Także polecam spróbować tym, którzy jeszcze nie próbowali. A teraz przejdźmy do dzieła.
Zróbmy makaron domowy. Tak jak już wspomniałam, będzie to taka mała porcja, powiedzmy na 2-3 osoby. A jeśli chcecie tego makaronu zrobić sobie więcej, bo to nie problem, możecie go sobie po prostu dłużej jakby przesuszać i odłożyć na kolejny dzień, czy nawet ugotować i włożyć do lodówki, to wiadomo, musicie sobie te porcje zwiększać tak jak potrzebujecie. To co? Zabieram się do dzieła.
Na stolnicę wsypujemy szklankę mąki. Najlepiej, żeby ta szklanka miała jakieś 250 ml, żeby nie była większa. Do tego dodajemy jedno jajko całe i dwa żółtka. Troszeczkę przyprawiamy solą, może być taka płaska, mała łyżeczka. I delikatnie palcami łączymy mąkę z naszymi jajkami. Kiedy ciasto jest już delikatnie połączone, dodajemy łyżkę oliwy z oliwek i łączymy dalej. Pamiętajcie, że jeżeli nie będzie Wam się chciało zagniatać, to znaczy będzie zbyt twarde, możecie jeszcze w trakcie dodać bardzo miękkiego masła. Tak proporcje na oko. No i wiadomo, troszeczkę czasu to wyrabianie nam zajmie. A tutaj poszło nam znacznie szybciej, bo cyk i ciasto jest już gotowe. Ja uwielbiam mój wałek. Jest on z takiego tworzywa jakby troszeczkę metalowego i idealnie rozwałkowuje mi wszystko. I tak jak tutaj widzicie na filmiku, to ciasto się nie przykleja, a nawet jeżeli się przyklei do naszego wałka, to nie ma żadnego problemu, żeby go odkleić. Ciasto rozwałkowujemy naprawdę bardzo, bardzo mocno, tak żeby było praktycznie przezroczyste. Jeżeli Wam się uda, kroimy w takie paski. Następnie paseczki układamy jeden na drugim i za chwilkę będziemy nasz makaron kroić bardzo, bardzo drobniutko, ostrym, dużym nożem. Kiedy makaron będzie już dobrze pokrojony i będziemy przekładać go na blaszkę, ja akurat tutaj wyłożyłam sobie taką blaszkę z piekarnika papierem do pieczenia, nasypałam na nią sporą ilość mąki, tak żeby po prostu ten makaron, który po pokrojeniu wsypuję, tak jak tutaj możecie zobaczyć, rozdrabniam. I za chwileczkę w tej mące będę go dość mocno obtaczać, żeby nam się po prostu nie sklejał. Szybciej też będzie wysychał. Bo musicie pamiętać, że taki makaron po zrobieniu najlepiej jeśli około godzinki, właśnie taki obtoczony mąką, O, tutaj możecie zobaczyć, jak wystawić w słoneczne miejsce, tak żeby przez ten czas sobie fajnie jeszcze wysechł. Będzie smaczniejszy. Życzę Wam super niedzieli i pysznego rosołku, najlepiej z domowym makaronem. Do zobaczenia!